Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie Samsung A15 jesteśmy w stanie zmienić język systemu. Także zapraszam do oglądania. Aby zmienić język systemu, musimy przejść do ustawień. Także wchodzimy w ustawienia, następnie schodzimy na sam dół, szukamy opcji o nazwie Zarządzanie ogólne. Klikamy ją, następnie klikamy pierwszą opcję, czyli język. Jak widzicie, mamy tutaj dwie opcje, edytuj i dodaj język. My sobie damy dodaj język i damy sobie Deutsch i damy sobie Deutschland. Mamy teraz taki komunikat, ustaw jako domyślny. Ale co teraz, kiedy chcemy zmienić nasz język? Możemy oczywiście kliknąć na język, który chcemy sobie ustawić i dać sobie ten zielony, niebieski przycisk i wtedy Polska ustawi nam się jako pierwszy ten główny język do naszego systemu. Też klikamy edytuj i jak widzicie, możemy też zrobić tak, że możemy sobie przeciągnąć tutaj tymi strzałeczkami po prawej stronie listę, czyli po prostu możemy sobie ustawić na górze list będzie użyty domyślnie, a jeżeli sobie zamienimy jako, jak nie będzie tego języka, który jest jako podstawowy, no to sobie możemy od razu przestawić na ten drugi. Jeżeli te kółeczka będziemy klikać i je zapełnimy wszystkie i damy i na dole pojawi nam się usuń, gdy to klikniemy, no to wiadomo, usuń nam wszystkie języki. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Cześć!